Zanim przejdziemy do trybu edycji, chciałbym, żebyście wykonali jedno takie ćwiczenie, czyli żebyście stworzyli taki stół, jak teraz Wam pokażę. Tak, żeby wymiary się zgadzały i żeby on wyglądał dokładnie tak samo. Możecie to zrobić już na podstawie informacji, które posiadacie, więc działajcie, na koniec spróbujcie scalić wszystko, żeby to był jeden obiekt. No i co? Jeżeli nie uda Wam się, to zaraz Wam pokażę, jak to się robi, ale spróbujcie zrobić to samemu. Nasz stół, przynajmniej jego blat, ma mieć wymiary metr na osiemdziesiąt centymetrów, a grubość to cztery centymetry. Skąd chcemy patrzeć na nasz blat? No chcemy patrzeć z przodu, więc wciskamy jedynkę na numpadzie. Załóżmy, że ta szerokość będzie miała właśnie osiemdziesiąt centymetrów. Więc jeżeli chodzi o x, wpiszemy sobie tutaj osiemdziesiąt centymetrów. Wysokość blatu ma wynosić cztery centymetry, więc tam gdzie jest Z wpisujemy cztery cymy. A jego długość ma wynosić jeden metr, więc tutaj wpisujemy jeden i tak wygląda blat naszego stołu. Teraz możemy sobie zaaplikować skalę, więc klikam kontrol A i daję Apply Scale. Musimy sobie dodać teraz nogi. Oczywiście najłatwiej dodać jedną nogę, a później resztę zduplikować, więc dodamy sobie nowy element, klikam Shift A, Mesh, a następnie Cube. No i nasze nogi mają mieć wymiary powiedzmy dziesięć na dziesięć, a ich wysokość ma być osiemdziesiąt centymetrów. Więc tutaj wpisujemy sobie dziesięć centymetrów, następnie znów dziesięć centymetrów. Jeżeli chodzi o wysokość, to one mają mieć osiemdziesiąt centymetrów. Musimy teraz tą nogę odpowiednio umieścić, więc kliknijmy sobie widok z przodu na razie. Kliknę G, następnie X, tak żeby usytuować tą nogę tutaj z prawej strony. Trzymam wciśnięty kontrol, żeby ładnie mi się tu dopasowało do krawędzi. Teraz musimy zejść w dół, więc wciskam G, Z i też wciskam kontrol. I jak zobaczycie, ładnie nam się tutaj dostosowało. Jeżeli mielibyście taką sytuację, że będziecie mieć bardzo odsunięty swój obszar, to możliwe, że Wam się to nie uda dobrze zesnapować. Akurat tu się dobrze snapuje, ale gdyby Wam się nie udało, to po przybliżeniu obszaru, zobaczcie, pojawiają się mniejsze krateczki i wtedy będziemy snapować sobie do pojedynczych takich kratek, tak? Im bardziej przybliżacie obszar, wtedy krateczki robią się mniejsze i będzie się snapowało o jakby taką mniejszą odległość. Czyli z dwóch stron już mamy tą nogę usytuowaną, więc teraz musimy przejść do widoku z prawej strony, więc wciskam trójkę, przybliżam, przesuwam sobie trochę, łapię naszą nogę. Teraz przesuwamy wzdłuż zielonej osi, więc G, Y, no i z kontrolem sobie polecę w lewą stronę. I zobaczcie, już mam nogę tutaj usytuowaną tam, gdzie powinna być. Teraz przejdę sobie do widoku właśnie z prawej strony, czyli wciskam trójkę, no i łapię tą naszą nogę i chcę ją zduplikować, więc wciskam Shift D, mam zduplikowane, ale chcę ją przesunąć sobie tutaj ładnie względem osi Y, więc wciskam Y i zobaczcie teraz z kontrolem ładnie mi się zesnapowało na koniec blatu. Przechodzę do widoku z przodu. W sumie zanim to zrobię, mogę zaznaczyć obydwie nogi z shiftem. Teraz widok z przodu, czyli jedynka, i automatycznie zduplikuję obie nogi i wstawię je tutaj z lewej strony. Czyli Shift D lokuję względem osi X, czyli wciskam X i z kontrolem sobie lecę tutaj w lewo. I zobaczcie, że stół jest skończony i gotowy. Na koniec jeszcze możemy sobie złapać nasze nogi albo zacząć od blatu, zależy jak kto chce. I łapiemy wszystkie nogi, przechodzimy do Object i Join, czyli kontrol J. O tym sobie jeszcze powiemy, ale zauważcie, gdzie jest punkt ciężkości naszego stołu. Jest on ustawiony tutaj, gdzie jest lewa noga, czyli to był ostatni element, który zaznaczyłem. Więc jak teraz chcielibyśmy na przykład obracać naszym stołem, to zobaczcie, co się stanie. Daję sobie rotację Z i nasz stół właśnie się obraca względem tego punktu, tej jednej kropki. Jeżeli chcielibyśmy, żeby to wyglądało troszkę lepiej, oczywiście to sobie będziemy ćwiczyć dalej, ale jeżeli chcemy, żeby na przykład ta kropka stołu pozostała tutaj, gdzie był blat, czyli we środku stołu, to powinniśmy ten blat zaznaczyć jako ostatni. Więc zaznaczamy sobie najpierw nogi, na końcu blat i teraz kontrol J. Jak widzicie, punkt ciężkości pozostaje na blacie, tam gdzie był. Więc jak teraz chciałbym sobie zrotować nasz stół, to zobaczcie, że rotujemy właśnie względem tego punktu. Jeszcze nie mówiliśmy o punktach ciężkości, jeszcze sobie o nim powiemy, no ale już teraz widzicie takie początki, że jest on bardzo ważny, ponieważ względem tego punktu będziemy obracać tymi elementami, czy skalować też względem tego punktu i przemieszczać także, tak? Ponieważ teraz, jak widzicie, to lokacja tego stołu wynosi zero, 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 tam gdzie jest właśnie ten punkt ciężkości. Jakbyśmy sobie teraz przesunęli ten nasz stół na przykład w lewo o powiedzmy o tyle, to tu też zobaczcie, pokazuje się minus zero jeden, ponieważ ten punkt jest w pozycji minus zero jeden, ok? Czyli zawsze pozycja danego obiektu będzie tożsama z pozycją tego punkciku żółtego.